Cześć wszystkim, tu Boreq. Dzisiaj zapraszam Was na film, gdzie omówimy sobie kolimator Impulse od Firefield. Jak wielu graczy airsoft jestem także zainteresowany bronią palną. E, dlatego z ciekawością przyjąłem propozycję przetestowania sprzętu firmy Firefield. Jest to producent, który w swojej ofercie ma optykę oraz akcesoria, które projektowane są w Stanach Zjednoczonych z myślą o palnych odpowiednikach naszych replik. Z powodu atrakcyjnej ceny, w jakiej oferowane są ich towary, można zastanowić się także nad stosowaniem ich w airsofcie. W końcu, jeżeli coś wytrzyma strzał z kalibru trzysta osiem Winchester, czyli siedem sześćdziesiąt dwa NATO, to na pewno wytrzyma nawet mocne repliki w systemie G B B R. Kolimator Impulse to kompaktowe urządzenie, które pomoże nam w celowaniu z naszej repliki. Ma kilka ciekawych cech, a moją ulubioną jest chyba to, jaki ma punkt celowniczy. W dzisiejszym filmie omówimy sobie, jak wygląda zestaw, który otrzymujemy razem z kolimatorem. Um, opiszemy jego cechy oraz funkcje i zobaczymy, jak sprawdza się w realnych zastosowaniach. Kolimator trafia do nas w kartonowym pudełku z kolorowym nadrukiem. Samo pudełko jest solidne i bez problemu może służyć nam do przechowywania optyki, gdy jej nie używamy. W zestawie znajdziemy oczywiście kolimator, osłonki typu flip-up oraz montaż były już zamontowane na urządzeniu. Dodatkowo mamy też instrukcję oraz ściereczkę do czyszczenia soczewek. Nie ma tutaj żadnych narzędzi, bo nie będą one niezbędne do zamontowania kolimatora na replice. Kolimator jest wykonany z aluminium, ma przyjemną, matową, czarną fakturę. Znajduje się od razu na uchwycie montażowym producenta. Przykręcamy go do repliki sporą nakrętką z boku. Można ją spokojnie wkręcać gołymi rękami dzięki antypoślizgowej fakturze, ale w razie czego można też użyć śrubokręta płaskiego lub monety. W zestawie dostajemy montaż z podwyższeniem, o którym opowiem w szczegółach nieco później. Jeżeli jednak potrzebujemy innej wysokości montażu, to możemy skorzystać z rozwiązań w standardzie T jeden. Z montażem zestawu kolimator mierzy około dziewięćdziesiąt milimetrów długości, siedemdziesiąt jeden milimetrów wysokości oraz pięćdziesiąt osiem milimetrów szerokości. Jego waga z baterią to około dwieście dwadzieścia gramów. Opisywany kolimator jest certyfikowany na wodoszczelność na poziomie I P pięćdziesiąt pięć. Jest też odporny na zaparowanie i wstrząsy. Producent podaje, że można go używać z amunicją do kalibru trzysta osiem.
Impuls jeden do dwudziestu dwóch to kolimator o dwóch kolorach podświetlenia, zielonym oraz czerwonym. Możemy regulować intensywność podświetlenia w pięciu stopniach dla obu kolorów. Jak widać przy jasnym świetle można zauważyć, że kolimatorowi brakuje nieco jasności. Jednak jest to skrajny przykład. W większości zastosowań i warunków nie powinniśmy mieć problemu z kolimatorem. Spotkałem się też z głosami, że najniższy stopień podświetlenia jest za jasny w kompletnej ciemności. Osobiście nie widzę takiego problemu. Jasność regulujemy podkrętłem z boku urządzenia. Znajduje się w nim także pojemnik na źródło zasilania w postaci baterii C R dwadzieścia trzydzieści dwa. Według producenta w zależności od poziomu jasności jedna bateria powinna wystarczyć na dwadzieścia dziewięć do stu siedemdziesięciu godzin. Punkt celowniczy to tak zwany donut śmierci. Ma on dwie składowe. Dla najbardziej precyzyjnego celowania mamy na środku kropkę wielkości dwa M O A, czyli pięć centymetrów na około dziewięćdziesięciu jeden metrach. Znajduje się ona w okręgu o wielkości trzydzieści M O A, czyli siedemdziesiąt pięć centymetrów na dziewięćdziesięciu jeden metrach. W praktyce bardzo dobrze się to sprawdza. W grach na krótkich dystansach bez problemu możemy celować na większy okrąg, a dopiero gdy potrzebujemy bardziej precyzyjnego punktu celowniczego, to skupiamy się na kropce. Na nagraniu możecie zobaczyć, jak wygląda obraz przez opisywany kolimator w dynamicznych warunkach. Tutaj też kilka bardziej statycznych ujęć. Jak widać, szkło kolimatora jest dość przejrzyste i nie przyciemnia. To duży plus. Kolimator ma też, e, według producenta, e, korektę paralaksy na osiemnastu metrach. Oferowany montaż daje nam średnią wysokość. Po zamontowaniu na replice możemy sobie zgrać kropkę celowniczą z mechanicznymi przyrządami celowniczymi, więc jest to montaż w tak zwanym stylu Absolute Co-Witness. To dobra opcja dla osób, które chcą zminimalizować profil optyki. Jednak dla użytkowników masek Stalker lub paintballowych może być minimalnie za nisko. Celowanie dalej jest możliwe, ale nie jest to najbardziej wygodne. Regulacja punktu celowania odbywa się poprzez obrót wieżyczek na górze i z boku urządzenia. Ukryte są one pod ochronnymi kapturkami. Do ich przekręcenia potrzebny jest śrubokręt płaski lub moneta. Jedno kliknięcie ma wartość jednego M O A, czyli standardową jak dla kolimatorów. Produkty Firefield zajmują ciekawą pozycję na rynku. Są solidne i zaprojektowane tak, by bez problemu działać z bronią palną. Z drugiej strony są na tyle przystępne cenowo, że znajdą się w zasięgu budżetu graczy airsoft. Moim zdaniem to strzał w dziesiątkę. Optyka typowo airsoftowa, nawet w podobnym przedziale cenowym, często odstaje jakością obrazu, a na pewno wytrzymałością. Jest to też bardzo dobry wybór dla osób, które traktują airsoft jako wstęp do zajęcia się strzelectwem sportowym z broni palnej. Możemy kupić sobie kolimator Firefielda na początek przygody, a potem przenieść go na palny karabinek, gdy już w końcu zdobędziemy potrzebne uprawnienia.
Gdzie jest więc haczyk? No cóż, produkty Firefield co prawda projektowane są w U S A, ale produkcja odbywa się już w Chinach. To na pewno wpływa na obniżenie kosztów. Dodatkowo, em, producent oferuje trzyletnią gwarancję. To mniej niż inni niektórzy producenci. E, czas pracy na baterii w porównaniu do droższych urządzeń też może wydawać się niedługi. Jednak tutaj mamy do czynienia z optyką przeznaczoną raczej do strzelectwa sportowego niż do działań typowo wojskowych, więc nie oczekujmy kilku tysięcy godzin pracy na jednym ładowaniu. Dla mnie to nie są duże kompromisy. Jestem pozytywnie zaskoczony wytrzymałością kolimatora, a jeszcze bardziej jakością jego obrazu. Podoba mi się dwustopniowy projekt punktu celowniczego i z pewnością wolałbym nawet niewiele dopłacić do takiego kolimatora, niż oszczędzić kupowając typowo airsoftowe odpowiedniki. Dajcie znać w komentarzach, jakiej optyki używacie na swoich replikach i co sądzicie o prezentowanym produkcie Firefield. Więcej materiałów z opisywanym dzisiaj kolimatorem znajdziecie też na moim Instagramie. Jeżeli interesują Was takie filmy, to zostawcie subskrypcję. Tymczasem dzięki za oglądanie mojego filmu.